Niełatwo miałaś w życiu.
Ale warto wierzyć w siebie.
Co? Kim wy jesteście? Czy to mi się śni? Czy to się dzieje naprawdę?
No pewnie, że tak. Jesteśmy duchami przyszłości i przeszłości. I pokażemy ci, że warto waży- wierzyć w siebie i abyś nie przestawała swoich obliczeń matematycznych. Najpierw ja zabiorę cię do twojej przeszłości. To twoja matka?
Tak.
Boże dziecko, co ty robisz? Liczysz? Gotować byś się nauczyła i sprzątać. Na matematyce dawno długo nie zajedziesz.
Możemy już stąd iść, niemiło wspominam te czasy.
Mm, no dobrze, ale to jeszcze nie koniec wycieczki. O, zobacz, to list.
Tak.
Przeczytasz mi?
Nazywam się Stefan Leblanc.
Podawałaś się za mężczyznę?
Musiałam.
No tak. Patrz, pamiętasz to miejsce?
Tak, pamiętam. Tu odbyła się moja pierwsza rozmowa z panem Legend, Legrandem.
Która szybko przerodziła się w, w współpracę.
Tak.
Teraz możemy już wrócić, ale to jeszcze nie koniec wycieczki. O, jeszcze ostatnie wspomnienie.
O, patrz, to pan Gasser. Znowu tu musiałam się podać za mężczyznę.
Mm, rozumiem. Teraz oddaję cię w ręce przyszłości.
Chodź. Zabiorę cię do pomieszczenia, w którym pokażę ci twoje osiągnięcia.
O wow, ile tego jest!
E, teoria liczb. Zobacz. Teoria sprężystości. E, wielkie twierdzenie Fermana
Mm.
i liczby pierwsze Gmain. Niestety, spotka cię we Fra- Francuskiej Akademii Nauk, yy, spotkanie we Francuskiej Akademii Nauk nie będzie przyjemnie, nie docenią cię. Ale za to Uniwersytet w Gertynie yy, przyznają ci stopień honorowy. Na dziś to koniec. Mrugnij dwa razy oczami, pstryknij palcami, wszystko będzie tak jak wcześniej.
Koniec.